Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiaj pokażę Wam, jakie rzeczy kupiłam i te pojedyncze, i takie, które przyszły do mnie w kartonach, które niedawno zamówiłam. Także zastanawiam się, od czego zacząć. Zacznijmy może od pielęgnacji. Swojego czasu na stronie Basiclab pojawiła się promocja, więc stwierdziłam, że kupię co nieco, a tak mianowicie skupię się na kremach pod oczy. Zobaczycie zaraz, ile tych gratisów po prostu poprzychodziło. Zamawianie z Basiclab dla próbek, dlatego żeby spróbować ich nowe kosmetyki, to jest absolutne złoto. W każdym razie wybrałam krem aktywnie rewitalizujący pod oczy. On ma 3% aminokwasów, 10% kompleksów peptydów i do tego jeszcze kofeinę. Także potencjalnie on by mógł ładnie wpłynąć na moje cienie pod oczami, no chociaż ja mam je genetyczne, ja mam po prostu cienką skórę, więc dlatego wszystko mi przebija i jest ta skóra bardzo cienka, taka papierowa, więc zobaczymy, jak on mi się sprawdzi, ale jakiś krem właśnie z tej serii już używała moja mama i bardzo sobie chwaliła, więc po prostu pozamawiałam jeszcze kilka, żeby zobaczyć, jak one się sprawdzą. Za to ten jest aktywnie stymulujący, również pod oczy, kto by się spodziewał. On ma 3% aminokwasów i przede wszystkim to, co mnie interesowało, to to, że on zawiera retinal. Także nie wiem, ile go jest, ale wydaje mi się, że jako to jest krem pod oczy, to nie będzie go wiele. Ja już mam jeden taki i właśnie go obecnie używam. Jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi tak na dłuższy etap. Jest to oczywiście krem od Bandi. Jako że pokochałam tamtą maskę pod oczy od Bandi, jest rewelacyjna, to dokupiłam jeszcze jeden delikatniejszy z witaminą C i jeszcze ten, który zawiera z kolei retinol. I stężenie jest naprawdę bardzo małe, ale no jak mówię, jest to produkt pod oczy, więc on musi być też delikatny. Jak jego zużyję, to na pewno wleci ten albo właśnie ten drugi. Jestem ciekawa, jak one wpłyną na mój obszar pod oczami. Oby dobrze działały. Ale moi drodzy, spójrzcie, co tu się dzieje. To są jeszcze gratisy do właśnie zakupów. Przede wszystkim dostałam nawilżający krem do rąk. To jak najbardziej na plus, kremy do rąk zawsze się dobrze sprawdzają. Dodatkowo mam jeszcze taką malutką próbeczkę i to jest też coś bardzo, bardzo fajnego. Następnie krem z trehalozą. Ja miałam ich serum właśnie to niebieskie, a tutaj jest kremik. No, również bardzo chętnie sobie przetestuję. Wiecie co, te próbki, te gratisy tych rzeczy to jest akurat to, co mnie by intrygowało. Następnie mamy odżywkę wygładzającą. Moje puszące się włosy przyjmą absolutnie każdą. Jak ktoś by chciał zobaczyć, to ona tak wygląda. Dajcie mi znać, czy korzystaliście właśnie z którychś tych produktów od Basiclab, jak Wam się sprawdzały. Od razu Wam mówię, że wszystko to, co Wam pokazuję, to po prostu sama za to zapłaciłam. Następnie mamy też próbkę emulsji myjącej i z tego, co pamiętam, te produkty myjące do twarzy od Basiclab są naprawdę bardzo fajne. Nawilżający krem do rąk, tym razem w próbce, też fajne w podróż, żeby sobie wrzucić. Mam jeszcze jedno takie, to jest żółte. Czy to jest to samo, co to większe? Bardzo możliwe, że to jest właśnie to samo. Jeszcze jedna wygładzająca odżywka do włosów i próbeczka kremu nawilżającego do twarzy. Także wszystko fajne, praktyczne do zużycia. I to wszystko to są gratisy po prostu z dwóch paczek. Zdecydowanie Basiclab potrafi w marketing, bo ja już jestem zachęcona do kupowania dalej na ich stronie. Pokażę Wam też pojedyncze rzeczy, jakie pokupowałam. Przede wszystkim mogliście widzieć na Instagramie, że kupiłam sobie pojedyncze cienie z paletki Poetic Shades od The Dots. Już ją używałam i muszę Wam przyznać, że kocham całym serduszkiem. Przede wszystkim dokupiłam w końcu brakujący beż, który był z poprzedniej palety tej czekoladowej, więc Jak widzicie, teraz mam jeszcze dodatkowo różowe odcienie. Coś mnie ostatnio tak do nich ciągnie. Nie wiem, czy widzicie po moim makijażu. Swoją drogą, te cienie są naprawdę rewelacyjne. One są tak mięciutkie, tak masełkowate, tak pięknie pracują na oku. Dla mnie one trochę przypominają maty Nataszy Denony. Nie wiem, czy Wy sądzicie tak samo, ale jeżeli je macie, to dajcie mi koniecznie znać. Błyski też są naprawdę bardzo ładne i ten jest niesamowity. Także może Wam pokażę te cienie. Dajcie mi znać, czy chcecie je zobaczyć w akcji, czy po prostu rolki na Instagramie Wam wystarczają. I następnie pojedyncze rzeczy, które kupiłam. Zachwalałam właśnie te piankowe pomadki i od Bell, i od Glam Shopu, i od Golden Rose. To jeszcze okazało się, że w kolekcji Bell są takie różopomadki właśnie w piankowej formule. Dostałam polecenie od jednej z Was, więc stwierdziłam, no jak promocji 1+1, a wezmę sobie. Bo wtedy mi sztuka wychodziła po jakieś 6 zł, więc nawet jak mi się sprawdzą, to to nie jest majątek, ale są naprawdę przyjemne. Też już sprawdzałam je na twarzy. Jeden mi się lepiej sprawdził, drugi gorzej. Może pokażę Wam ten film, zobaczymy, jak on wyszedł, bo coś mi nie do końca ostatnio gra z tymi moimi filmami. Może to kwestia tego tła? Nie wiem, dajcie mi znać, czy coś poprawić. Jak zwykle będę chętnie czytać Wasze komentarze. Z kolekcji dniowej od Bell kupiłam konturówkę i pomadkę. Oba są w kolorach 01 Spicy Nude, czyli takim ładnym, wydaje mi się, że dosyć neutralnym nudziako brązem. Więcej Bell kupiłam sporą część kolekcji dla Lidla i możecie już zobaczyć test na moim kanale, jakby kogoś to interesowało. Jeżeli chodzi o bronzer, uwielbiam, kocham go absolutnie, a swoją drogą ten olejek czerwony mam też dzisiaj troszkę na ustach. Są bardzo, bardzo szkliste. Mam tusz, mam bronzer, mam róż, mam też oczywiście dwie konturówki i trzy olejki właśnie do ust. A jakby ktoś pytał, co mam na oczach, to jest to ta paletka Springs Flower od Mexmo. Ten róż jest absolutnie powalający na kolana. Ja jestem zachwycona, co dzisiaj wyszło i swoją drogą tą paletę możecie dostać z moim kodem rabatowym Karolina5. To już bez kodu rabatowego, chociaż na początku po starcie premiery wchodziło 20% z newslettera i mowa oczywiście o najnowszej gotyckiej halloweenowej paletce od Wibo we współpracy z Karoliną Figaszewską. Ona jest absolutnie przepiękna i wydaje mi się, że ten film właśnie z testem tej palety też już jest na moim kanale. Ona jest absolutnie przeboska. Czy Wy widzicie to arcydzieło? Są we mnie dwa wilki. Jeden kocha gotyckie, halloweenowe makijaże, a drugi z kolei robi jakieś romantyczno-różowe. Dawno nie zamawiałam też nic z Monolitu, z jednym małym wyjątkiem. Kupiłam rozświetlacz zielony od Xandera i on jest naprawdę bardzo wyjątkowy. Swoją drogą, jeżeli tęsknicie za markami indie na moim kanale, to spokojnie będzie tego więcej. Natomiast obecnie dostałam tyle paczek, <laughs> tyle po prostu kosmetyków do przetestowania, że się nie wyrabiam i nie mam kiedy nagrywać ani nowości, ani testować tych nowości. A swoją drogą rozświetlacz od Xandera jest absolutnie przeuroczy. Wypadła folika i tak on wygląda w środku. Ja mogę Wam nawet zrobić swatcha. O kurde, on pod tym kątem jest niebieski. Ale jaja, ja myślałam, że on będzie zielony.
O nie, on jest niebieski teraz. Jak daję tak pod słońce, jest niebieski, ale jak go oddalę, to jest już zielony. Nie wiem, co Wy będziecie widzieć w aparacie, ale o, chyba widzicie, że jest zielony. To nawet dobrze. Jest gładziutki pod palcem, ale ma mnóstwo iskiereczek właśnie i jest duochromowy, jak widać, albo nawet triochromowy, bo widziałam też wieczorem w nim żółte drobinki. Więc zobaczmy, jak będzie prezentować się na twarzy, bo jeszcze go nie testowałam. I z takich innych pojedynczych rzeczy byłam w Rossmannie i kupiłam jakieś pojedyncze rzeczy od Stars from the Stars, czyli wypiekany róż i to jest odcień Apricot Softness. Kolejne delikatne pastelowe różyczki, uwielbiam absolutnie i on też będzie taki dzienny, nudziakowy, lubię takie kolorki, dzisiaj też coś mam takiego na policzkach. I druga sprawa jest to rozświetlacz wypiekany. Jest to Dreamlighter, z jakiej kolekcji? Nie mam pojęcia, ale on też już wyszedł jakiś czas temu, był na promocji w Rossmannie już kilka dobrych razy, więc stwierdziłam, że jedno i drugie wezmę, bo po prostu kuszą mnie cały czas. Mimo że wstrzymywałam się już z nimi kilka miesięcy, no to dalej chodzą mi po głowie, a to znaczy, że po prostu warto by było je przetestować. Jak mi się nie sprawdzą, pójdą dalej w świat. Za dyszkę kupiłam też te dwie farbki od Wibo, białą i czarną. Chciałam przede wszystkim żółtą, ale niestety jej nie było, więc zadowolę się tymi dwoma. Jak będę robić jakieś ciemne, mroczne makijaże, to ta czarna zdecydowanie mi się przyda. A biała jak to biała do rozjaśnienia wszystkiego też siędzie jak masełko. I przede wszystkim z paletą Mio kupiłam też jeszcze sztyftową pomadkę od Pierre René w odcieniu 04. Odcień nazywa się Toffee Cream, ale spokojnie, tu nie ma absolutnie nic z toffee. To jest przygaszony różyk, ale taki neutralny. Do takiego chłodnego makijażu on wypada nawet nieco ciepło, co też widać po moich ustach. Więc to też jest fantastyczny zakup. Ta pomadka jest tak przyjemna na ustach, tak komfortowa. Oczywiście ona będzie się zjadać z posiłkiem, ale ten komfort na ustach dla mnie jest najważniejszy. I przejdźmy może do takich większych już zakupów. Na przykład Plouise, Plouise i jeszcze jedną Plouise. Może po kolei zacznijmy od pierwszej, bo zamówiłam trzy różne palety. Jako gratis otrzymałam takie serum do ust z breloczkiem, więc możecie wszędzie go gdzieś przypiąć do kluczy, do torebki, żeby mieć za każdym razem pod ręką. Dla mnie to jest taki zbędny gadżet, no ale oczywiście jako sam balsam, takie nawilżenie ust jak najbardziej mi się sprawdzi. Zacznijmy może od tej pierwszej palety. Jest to duża książka. Wzięłam je głównie dlatego, że one są absolutnie przepiękne. O matach Plouise to ja już słyszałam absolutne legendy, że są jedne z najlepszymi na rynku w ogóle na całym świecie. A że dodatkowo kocham pastele całym serduszkiem, no to nie mogłam się powstrzymać. Te palety są wielkie, ale może jak je poukładam na półce, to nie będzie tak źle. W każdym razie, tutaj palety, ona jest w formie takiego pamiętnika, więc tutaj mamy kluczyk i kłódeczkę. Możemy zamknąć sobie tę paletę i przede wszystkim to działa. To jest taka realna kłódka, więc fajny gadżet. Ogólnie stylistyka Plouise jest trochę taka, nie wiem, jak kosmetyki dziecięce, ale właśnie dla dorosłych kobiet. Może otwórzmy. Tutaj mamy z boku lusterko i tak wygląda pierwsza część tej palety. Jest absolutnie nieziemska, intensywna. Te cienie są tak świdrujące, Że mnie absolutnie zachwycają. Ale żeby tego było mało, z drugiej strony mamy drugą część. I ta się prezentuje już w ten sposób, tu już mamy chłodniejsze kolorki, niebieskości, zielenie i trochę takiej morskości, coś pomiędzy. Otwieramy dużą paczkę i swoją drogą to mi przyszło w takim wielkim różowym worku i w środku latały te trzy paletki. One były zabezpieczone też folią bąbelkową, jak widzicie na dole, natomiast ja już sobie to wszystko pootwierałam. Tak wygląda druga książka i swoją drogą one po otworzeniu powinny się tutaj świecić. Może baterie są rozładowane, z tego względu, że ta kolekcja już wyszła no jakiś czas temu, więc nie zdziwiłabym się. I tutaj mamy jeszcze więcej pasteli. Tym razem te są już takie delikatniejsze. W zasadzie tamte to są nasycone kolory z dodatkowymi pastelami, a tutaj mamy praktycznie same pastele. Ta strona jest ciepła i jest sporo takich dosyć podobnych kolorów do siebie, ale z drugiej strony, jeżeli chcielibyście robić mocno szczegółowe makijaże, to ta paleta zdecydowanie na to pozwala, bo znajdziecie po prostu wszystko, czego Wam jest potrzeba. I jeszcze tak wygląda druga część. Dokładnie to samo, co praktycznie w tamtej palecie, tylko tu mamy chłodniejsze tony. Niebieskości, zielenie i nieco fioletu. W trzecim pudle znajdziemy jeszcze jedną paletę. No way, jakby mój kanał nie był głównie o paletach cieni, nie? Czy skończyło mi się miejsce i rozładowała mi się bateria w międzyczasie, jak do Was mówiłam? Oczywiście, że tak. Więc przychodzę do Was w drugim dniu i przy okazji. Teraz Plouise już na paczkach pisze, że Wy opłacacie VAT jako klienci, więc poczta już nie powinna nic doliczać. Wcześniej był z tym problem, dlatego że nie informowali właśnie o tym na paczkach, że VAT jest już doliczony, więc trzeba było napisać maila do Plouise i oni bez problemu odesłali mi pieniądze, bo właśnie za to zamówienie płaciłam około 40 zł, no i oczywiście oni mi to cofnęli. Patrzcie, jakie to jest olbrzymie. To jest taka, powiedziałabym, że trochę szufladka, ale jest jednocześnie bardziej chyba szkatułka. Otwieram ją tutaj od boku, dam mamy lusterko i dam, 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 pierwsze cienie. I tak to wygląda z bliska. Tutaj mamy ciepłe fiolety oraz róże. Jest bardzo, bardzo cieplutko, jeżeli chodzi o fiolety. Zamykam. Swoją drogą tu jest tasiemka. Takie urocze po prostu akcenty. Tutaj mamy lampę Gina i przede wszystkim w tym miejscu jest kolejna szufladka i wyciągacie sobie te cienie i patrzcie, jakie to jest piękne. Swoją drogą to można wyciągnąć zupełnie, wyjąć je sobie. I szkoda, że właśnie w tej górnej szufladce też nie można tak zrobić, bo położenie sobie czegoś takiego na biurku byłoby już wygodne, bo niestety opakowania Plouise są bardzo duże, nie są jakieś super ciężkie, ale właśnie po prostu zajmują sporo miejsca. I tutaj mamy już głównie chłodne fiolety, ale też neutralne i nutkę ciepła, no są absolutnie przepiękne. Ten ostatni rząd i ten środkowy kusi mnie jak nie wiem co. Ta paleta jest absolutnie przepiękna, przecudowna. Muszę w niej zanurkować, muszę w nią zaryć. Nie będę robić swatchy wszystkiego, bo chyba bym zwariowała, ale możemy spróbować zrobić jej test. Więc dajcie mi znać, która od Plouise Was interesuje, bo przypominam, że mam jeszcze taką szufladkę całą niebieską. I już na sam koniec pozostał nam karton z Eveline Cosmetics. Już Wam pokazuję po kolei, co wybrałam. Zaczniemy sobie od kredki do brwi. Jest to ten sam odcień, co miałam wcześniej, czyli taupe, tak, 01 taupe. I powiem Wam, że ona jest całkiem ok. Nie jest moją ulubioną kredką, ale ma dosyć precyzyjną spiralkę na dole.
więc jak najbardziej będę z niej korzystać. Poza tym dwie moje poprzednie od Stars się zwyczajnie w świecie kończą, więc wypadałoby mieć jakiś zapas. Następnie kupiłam też gąbeczkę, ją już testowałam, gdzieś mam, zapodziałam, nie wiem gdzie, potrzebuję nowej, zwłaszcza że kilka innych jest dziurawych. To jest na przykład moja używana gąbka, która ma już, no właśnie, dziurkę, więc powinnam ją już wywalić i to jest gąbeczka od Donegala. Jest naprawdę bardzo fajna, ale ta od Eveline również. Następnie potrzebowałam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie korektor pod oczy, bo jak widzicie, ten mój jest już wyżarty absolutnie do zera, więc wygrzebuję dosłownie resztki ze ścianek. Tym samym kupiłam dokładnie taki sam drugą sztukę. Bardzo dobrze mi się sprawdza. Niby nie ma aż takiego mocnego krycia, ale wygląda ładnie pod okiem, ładnie na twarzy, nie obciąża mi tej okolicy, więc myślę, że jeszcze zdecydowanie przy nim zostanę. Ładnie też wygląda na całej twarzy, więc kto co lubi, chociaż jedyny jest jego minus, że on dosyć szybko się kończy. Ma tylko 7 ml, na przykład Tarte Shape Tape ma chyba prawie 2 razy więcej, albo z 11 czy 14, właśnie nie pamiętam dokładnie. Nie ma to większego znaczenia. Następnie pokażę Wam może gratis, <laughs> który dostałam właśnie do tego zamówienia, czyli taka neonowa paletka. Powiem Wam, że raczej ja nie będę po nią sięgać. Mam neony w paletce Blend Bunny Search, więc raczej tej nie potrzebuję. Nie sądzę, żeby one mnie jakoś spektakularnie zmiotły, więc raczej nie będę po nią sięgać, ale jeżeli ktoś nie ma takich rzeczy, to to jest naprawdę bardzo fajny moment, aby po prostu sobie spróbować. Przekonać się, no może do takich jaskrawych zieleni, czy w ogóle sprawdzić jakieś inne kolory. Fajna opcja, natomiast ja mam po prostu mnóstwo innych palet. Następnie pokażę też Wam coś, co mnie kusiło od długiego, długiego czasu, czyli pomadka kremowa serii Wonder Match. Pomadka w płynie w odcieniu 03 Mauve i to jest właśnie kolejny taki brudny różyk. Ostatnio stwierdziłam, że potrzebuję więcej nudziakowych pomadek. Mam nadzieję, że ona spełni swoje zadanie. Słyszałam o niej naprawdę bardzo, bardzo dużo pozytywnych opinii. Zresztą u Eveline seria Wonder Match jest naprawdę fantastyczna. Więc oprócz tej pomadki kupiłam jeszcze jedną rzecz z tej serii. Tak mi się wydaje, że to ta sama seria. A nie, przepraszam, to jednak Wonder Show. Wybrałam bronzer w sticku w odcieniu 01 Be Natural. Myślałam, że będzie chłodny, ale powiem Wam, że tak na żywo nie do końca. Ale ja swatchowałam tester w drogerii i byłam przekonana, że on jest chłodniejszy, że jest taki, wiecie, nie ciepły, ale neutralny, więc powinien być ok. A to się obawiam, że będzie na mnie za ciepły. No nic, kolejny bronzer do kolekcji, jakbym miała tego mało. Następnie kupiłam drobny zapas mojego ulubionego serum. Już sobie otworzyłam właśnie tą buteleczkę i już widzę, że źle zrobiłam, bo kupiłam tylko 4, mogłam chociaż 6 wziąć. Uwielbiam absolutnie to serum, ono jest w formie takiej rozpuszczonej galaretki. Fantastycznie mi się sprawdza jako nawilżenie. Oczywiście domykam je później jakimś kremem, ale na dzień, na noc, pod makijaż, pod jakieś maseczki nawilżające w płachcie, czy zwykłe cokolwiek. Ono mi się naprawdę fantastycznie sprawdza, więc idzie jak woda. Ile go nie zamówię, tyle po prostu zużyję. Jest fantastyczne. Nie wiem, która to moja butelka. 8?
Ciężko powiedzieć, nie mam pojęcia, zwykle jak zamawiam to właśnie tak po 4-5 chociaż. Ale żeby nie było, kupiłam też jeszcze inne. Nie kupiłam wszystkiego tego samego. Jest to serum Shot dalej, ale tym razem z 5% kofeiną. Czy 5% ma cały ten kompleks? Wydaje mi się, że kofeina i słyszałam od Maxi bardzo dużo zachwytów, więc mam nadzieję, że ono mi się sprawdzi, bo przy zachwalaniach Maxi od Eveline to naprawdę bywa różnie. Raz polecała takie żelowe płatki pod oczy, które miały fenomenalnie wygładzać skórę. One nie robiły absolutnie nic. Także mam nadzieję, że to serum faktycznie coś zrobi, ale jak czytałam właśnie opinie innych klientów, chociażby na stronie, to podobno ono jest też świetne na całą twarz, więc sobie oczywiście wypróbuję, ale nie wszystko naraz, bo trochę tego mam, plus aktualnie jestem na retinolu i wolę w tym przypadku po prostu postawić na nawilżenie. Stwierdziłam, że może spróbuję więcej ceramidów, z tego względu, że moja skóra dziwnie na ceramidy reaguje. Na początku jakby w ogóle, bo wiecie, przy kwasie hialuronowym ja czuję, że ta skóra jest dużo bardziej napita i to serum od razu daje mi takie efekty. Tak przy ceramidach jest naprawdę różnie. Czasami czuję obciążenie, że jest za ciężko, ale później na przykład wstaję rano i wygląda moja skóra naprawdę świetnie. I mówię tutaj na przykład o tym kremie ceramidowym, kupiłam go w Hebe z jakiejś koreańskiej marki i on naprawdę dobrze mi się sprawdza. Więc z jednej strony na początku myślałam, że jest zbyt ciężki, a później skóra wygląda ładnie. Tym samym stwierdziłam, że dobra, kupuję więcej ceramidów. Zdecydowałam się na nawilżająco kojący tonik z 6 ceramidami. Zobaczymy, jak on mi się sprawdzi. Podobno ma być taki mleczny, coś w stylu tego mlecznego toniku od Nacomi. Natomiast mam nadzieję, że on nie będzie tak śmierdział jak ten z Nacomi. Eveline, błagam, powiedzcie, że tu nie ma zapachu. Wygląda fajnie i kupiłam jeszcze dodatkowo z tej samej serii piankę do mycia twarzy, z tego względu, że potrzebuję czegoś delikatnego, a mam jakieś takie, obecnie wyszło, że dosyć mocne wszystkie żele, więc zobaczymy sobie jeszcze coś takiego. A jako że noszę SPF oraz makijaż, to przyda się coś do czyszczenia twarzy na pierwszy etap i pójdzie tutaj butla płynu micelarnego. Wybrałam akurat czarny, ale czy to ma jakieś znaczenie? Nie, one wszystkie są po prostu dobre. Zużyłam chyba ze dwie butelki różowego czy niebieskiego, tej też, więc przynajmniej 6 tych butelek już miałam w obrocie i one są świetne. I słuchajcie, ja wiem, że teraz jest nagonka na płyny micelarne, bo przecież trzeba do niego używać wacików. Nie, nie trzeba. Poza tym widzę, że ludzie nawet używają wacików do olejków. Plus ten olejek wchodzi Wam z tym rozpuszonym, brudnym podkładem do oczu, wszędzie, więc dla mnie olejki to nie jest to, co ja uwielbiam. Wolę zdecydowanie umyć się płynem micelarnym. Poza tym to zmywamy, więc nie rozumiem tego argumentu, że przecież nie możemy tego zostawić na twarzy, ale olejku, mydła, jakiegokolwiek żelu pod prysznic też nie zostawiamy na twarzy. Wszystko spłukujemy, więc nie do końca rozumiem te zarzuty. Dalej mi się w to fantastycznie sprawdza i będę tego zdecydowanie więcej używać. Także dajcie mi znać, czy jest coś, co z tych moich całych zakupów Was najbardziej interesuje, bo jest tego dużo, ja wiem, ale spokojnie, tak jak na przykład te sera od Eveline. Ja je zjem. Naprawdę, dajcie mi 3 miesiące, już nic z tego nie będzie. Tak samo myślę, że jakieś toniki czy pianki to też u mnie leci jak woda, więc zamawiam tego od razu więcej, bo nie ma sensu latać non-stop do drogerii i kupować po wyższej cenie. Także czekam na Wasze komentarze, dziękuję serdecznie za oglądanie i do następnego.